Co lubią psy? Oto osiem punktów, które sprawią, że wasz pies będzie miał fantastyczne życie. Zaczynamy. Punkt pierwszy to rutyna, czyli mniej więcej stałe godziny jedzenia, spacerów, stały rozkład dnia, codziennie to samo jedzonko. Pies wtedy czuje się pewnie, wie co i kiedy go czeka. Oznacza to dużo mniej stresu i tym samym większe rozluźnienie. Elastyczność należy zachować jedynie w przypadku miejsc spacerowych. W tym wypadku im więcej różnych fajnych miejsc, nowych zapachów, tym lepiej. Punkt drugi to natura i luz. Czyli psy uwielbiają i potrzebują spacerów bez smyczy. Potrzebują takiego czasu, kiedy mogą chodzić i biegać w swoim tempie. Nie muszą się dostosowywać do naszego tempa chodu. Mogą węszyć, tarzać się kiedy chcą. Nie męczymy ich naszą gadaniną, komendami, treningami. Po prostu sobie na luzie spacerujemy wspólnie. Psy uwielbiają, kiedy mają fajne zielone tereny, zapach lasu, łąk i pól, jeziorka, błota. Wtedy dopiero można zobaczyć, co znaczy prawdziwa radość u psa, ale i również można poznać, co znaczy prawdziwy relaks na łonie natury. Punkt trzeci to zabawa. Psy kochają zabawę. Tylko co znaczy dobra zabawa? Tutaj często zabawę myli się z nadmierną ekscytacją. Bieganie zarzucaną piłką czy ganiające się psy, wpadające na siebie i de facto rywalizujące. To nie zabawa. Zabawą nie jest również szaleńcze ganianie, skakanie po głowie czy wbijanie się rozpędzonym ciałem. To chamskie zachowania psów, które są pielęgnowane przez nieraz nieświadomych właścicieli, którzy potem się dziwią, że ich pies w końcu dostaje łomot czy opierdol od innego psa. Zabawa jest wtedy, kiedy dzieje się to z własnej woli psa, bez przymusu. Zabawa jest celem samym w sobie. Nie dąży do określonego wyniku, dlatego psie sporty, tropienia, nauka sztuczek, trening w formie zabawy czy inne zajęcia dla psów zabawą nie są. Zabawy się nie uczy, zabawa się odbywa naturalnie. Warunkowanie na szarpaki, piłeczki i wymagania przez szkoleniowców, by pies bawił się z tobą w określony sposób, są niezrozumieniem zabawy. Ona nie ma do czegokolwiek prowadzić. To radość sama w sobie. Ona ma was obojga cieszyć niczym wspólne bieganie po płytkiej rzeczce i rozpryskiwanie wody. I teraz mega ważne. Zabawa jest kluczowa dla rozwoju szczeniaka. Poprzez zabawę zdobywa on wiedzę o świecie, uczy się współpracy z innymi, uczy myślenia i przewidywania, rozwija się fizycznie, rozwija koordynację, uczy się stawiania granic innym, uczy się psiej komunikacji, łapie pewność siebie w kontaktach i wreszcie buduje więzi z innymi.
To wszystko zapewnia swobodna zabawa. Psiak nie zdobędzie tych wszystkich umiejętności, chodząc ciągle na smyczy, ucząc się sztuczek na placu treningowym, jak i pożerając smaczki w nagrodę za ominięcie innego psa. Czwarty punkt to psi kumple. Będę to powtarzał w każdym filmie do znudzenia. Pies to istota społeczna, tak jak i ludzie. Potrzebuje nie tylko kontaktów ze swoim gatunkiem, ale również potrzebuje relacji ze swoim gatunkiem, czyli psich kumpli i koleżanek, z którymi może się nie tylko pobawić, ale wspólnie pospacerować, poleżeć i zwyczajnie spędzić czas. To jest jeden z ważniejszych punktów na tej liście. To punkt, który jest w stanie rozwiązać mnóstwo problemów behawioralnych, z którymi borykają się psy w miastach. Piąty punkt to jasne i stałe reguły. Jeżeli czegoś nie wolno, to nie wolno zawsze. Psy lubią jasne i konkretne reguły, kiedy wiedzą, czy dane zachowanie jest właściwe, czy nie. Nigdy nie róbcie tak, że raz psu na coś pozwalacie, by kolejnego dnia za to samo go ganić. Wtedy pies jest skołowany i czuje się potraktowany nie fair. Nie wie, o co wam człowieki chodzi. A dzieje się tak nieraz w rodzinach, kiedy na przykład jedna osoba nie pozwala na coś, a pod jej nieobecność druga osoba już pozwala. Trzeba być konsekwentnym i grać wspólnie do jednej bramki. Jeżeli psu nie wolno na przykład ganiać rowerów czy szczekać, jak ktoś przejeżdża, to nie wolno zawsze i wszędzie, kolego. I za dane zachowanie są zawsze określone konsekwencje. A jak mu wolno na przykład wchodzić na łóżko czy kanapę, to potem nie miejcie do niego pretensji, że leży tam pół kilo sierści i trzy kilogramy piachu. Szósty punkt to odpowiedni dotyk swoich ludzi. Są psy bardziej kontaktowe, jak i mniej. I trzeba to uszanować. Dla części psów sama twoja fizyczna obecność wystarcza i czują się wtedy najlepiej. Jak podejdziesz do nich i zaczniesz ich głaskać i dotykać, to się zapewne oddalą, bo tego nie lubią. I to wszystko jest jak najbardziej ok i trzeba to uszanować. I docenić fakt, że każdy pies to indywidualne stworzonko. Duża część psów lubi fizyczną interakcję ze swoim opiekunem i jest ona dla nich ważna. Tylko musimy wiedzieć, jak to robić. Musimy sprawdzić, jaki konkretnie dotyk sprawia przyjemność naszemu psu. Bo są miejsca bardziej unerwione i przez to bardziej wrażliwe. Ogólnie psy nie lubią, kiedy się ich przytula, ściska, klepie po głowie, czy z góry głaszcze po głowie, łapie za łapy, czy dotyka brzucha. W naturze uraz w tych miejscach często oznacza śmierć, więc oni mają to zakodowane w genach, jak i my mamy zakodowane przez tysiące lat ewolucji pewne odruchy z naszego gadziego móżdżka.
Psy nie lubią też, kiedy podchodzimy do nich dynamicznie od frontu i się nachylamy nad nimi. Najczęściej psy lubią, kiedy drapie się i myzia je po klatce piersiowej, za łóżkiem czy pod brodą, czy kiedy podchodzimy w spokojnym tempie od boku. Psy lubią uspokajający dotyk, wyciszający, a nie energetyczny, pobudzający. Najważniejsze jednak to poznać psa i dowiedzieć się, co konkretnie on lubi. Twój pies sam ci pokaże, kiedy ma ochotę na fizyczną interakcję. Zazwyczaj sam pierwszy podejdzie, wymuszając głaski lub kładąc się na plecach, odsłaniając przed tobą brzuszek. Polecam spróbować też taki patent, że kiedy głaszczesz psa, to przestań na chwilę i sprawdź jego reakcję. Jeżeli sam będzie domagał się kontynuacji, to znaczy, że nie zapłaciłeś jeszcze wystarczającego haraczu w postaci głasków, a jeżeli wtedy on odejdzie, to znaczy, że ma dość. A, i pamiętajmy, żeby nie cudować z tym dotykiem w różnych momentach, jak to nieraz czytam. Pies ma prawo zjeść w spokoju, jak i spać w spokoju. Nie cudujmy i nie głaszczmy go w tych momentach, bo i my moglibyśmy się wkurzyć, gdyby ktoś nas zaczepiał przy jedzeniu czy spaniu. Siódmy punkt to śmierdzące gryzaki. O, nie ma to jak śmierdzące gardełko, ucho czy żwacz wołowy. Im większe, im bardziej śmierdzące, tym większa przyjemność i większy relaks podczas przeżuwania. Psy podczas lizania, przeżuwania i gryzienia zwyczajnie się odstresowują, wyciszają i na domiar czerpią przyjemność ze śmierdzącego dla nas, a dla nich pachnącego jedzonka. I wreszcie ósmy punkt jest szczególny. Każdy pies to indywiduum. Poznaj, co daje jemu jedynemu prawdziwą radość. U jednego będzie to woda pod postacią kałuż, jeziorek i rzeczek, tak jak u mojego. U innego to będzie dziupla w mieszkanku, taki zaciemniony azyl, w którym nikt mu nie będzie przeszkadzał, a w którym będzie mógł on żuć swoje śmierdzące gryzaki w spokoju. Znacie już osiem kluczowych punktów. Mam nadzieję, że któryś z nich Wam się przyda, ale być może o czymś istotnym zapomniałem, więc będę wdzięczny za komentarz, bo ja chętnie czegoś się także dowiem od Was. Jeżeli się podobało, to obowiązkowa łapa w górę i sub, a ja lecę tworzyć kolejny film i do zobaczyska w następnym. Hej!